Dzień dobry, witam Was wszystkich w pierwszym kanale po tak naprawdę trailerze kanału na kanale VEXO. VEXO FIFA Football. Po pierwsze, jeżeli nie obejrzeliście, może tak zacznę, jeżeli nie obejrzeliście intra, zapraszam, intra, przepraszam Was, intra, to zapraszam Was do obejrzenia. Po dowiedzeniu się o więcej oczywiście. Dzisiaj pierwszy odcinek z kariery menedżera w eafc24. Dobrze, no to zaczniemy tak. Seria nazywa się Mönchengladbach Glory, czyli będziemy sterować drużyną Mönchengladbach. Będziemy podbijać nie tylko i Niemcy, na początku oczywiście Niemcy, bo jeżeli ktoś nie wie, Mönchengladbach, co kojarzę, no niedawno, no bardzo niedawno, z 3 lata temu na pewno grali w Lidze Mistrzów, no a teraz nie idzie im najlepiej. Sami zobaczcie na budżet, jaki posiadaliśmy. Jest to kariera, będziemy oczywiście grać mecze, będziemy grali dużo meczów. Legendarny, tak to wygląda, ustawienia, no to wyłączę. Jak widać, nie ma nas w pucharach europejskich. Będziemy dążyć do tego, żeby być. Dobrze. No, kariery, zasady stawiam wam w opisie. Jeżeli ktoś chce mnie słuchać, to będę w czasie odpowiadał. Nie mamy jakoś bardzo ograniczonych transferów. Tutaj pominę, nie ustawiałem nam nazwy trenera. Myślę, że jednak wiadomo, będzie ciężko przeprowadzać. Jest to oczywiście kariera grana, tak jak już mówiłem. Ja zachęcam Was do zostawienia łapki oraz pozostawienia subskrypcji, jeżeli chcecie być dalej na tym kanale. Dobrze. Moją koncepcją taktyki albo jest tiki-taka. Co może chciałbym, żeby to był taki powrót tiki-taki do nowoczesnego futbolu. No byłoby to ciekawe. Zastanawiałem się pomiędzy, jeszcze przed nagrywką, pomiędzy grą skrzydłami a tiki-taką. Ja już zobaczyłem ten skład, w sensie już go widziałem przed nagrywką, no to wiadomo. Na razie to są trenerzy, które zobaczymy, jaka pozycja będzie najsłabsza i tam ich wsadzimy. O Jezu. Jak ktoś nie wiedział, to w tej grze czasami jest lepszy, czasami gorszy drop tych trenerów, no ale to było chyba... No... Ja pod gwiazdki bym tu chyba poszedł, wiecie? Mamy kogo na pomoc? No okej. Wiadomo, oni będą się rozwijać, o to jest spoko.
Wiadomo, no tak jak mówiłem. Będę musiał chyba... Dobra, przepraszam, ale no nie przemyślałem tego. Okej, no i teraz kogoś do pomocy wsadzimy. Już nie będę tam tego ten... No, teraz się... Dobra, wiecie co? No, czekajcie. Same jedynki, dwójki. Uuu. Dobra. I zrobię tak. No i dobra, będziemy tak robić. Jak widzicie, mamy jeszcze wolne miejsca, ale ja nie chcę, zostawmy tak. Ja się ideał 10. Okej. Strategia zespołu. Zadania. Jakie mamy poniżej 3, poniżej 20 o potencjale. O Jezus Maria. O Boże, ale to są ciężkie te. No to raczej w środku, no to nie będzie ciężkie ale jakoś. Ja chciał w pierwszym sezonie tych europejskich pucharów, to nie będzie łatwe. Uwierzcie mi, to nie będzie łatwe. No i teraz się sami możecie przekonać czemu. Nie researchowałem jako skład, tylko go zobaczyłem. Plea, ja pamiętam, że naprawdę ikona. To było też zawodnik, którego byłem bardzo kiedyś fanem. Byłem bardzo zaskoczony jego grą. I Mönchengladbach właśnie jest klubem, który gdzieś tam naprawdę bardzo lubię. Nawet tak sobie poza karierą nie myślałem. Neuhaus. Może no Weigl jest... Ile Weigl ma lat? 27. Dobra, może tak by to zrobić i teraz... PP. Ja bardzo lubię tą formację, nie powiem, że nie. Elvedi i to by było bardzo ciekawe. No bramkarza musimy kupić. Czy nie chcę bardziej realistycznie niż fifowo grać, jak mam być szczery. Cwanka. Okej. No i to jest wiadomo, że będę musiał kupić prawego obrońcę. To jesteś prawy, ty lewy, okej. Nie, dobrze, to jest. O Jezu. Czemu? Jednak nie będę, nawet nie patrzyłem na to, widzicie? Ile rzeczy można przegapić? Niehaus, no to też jest dobry zawodnik.
Nie mamy jakiegoś tu przełomu, nie mamy... Nie chciał no prawego obrońcy kupić. Może kogoś mocnego na skrzydło, ale nie mamy dużo budżetu, pamiętajcie. Kwankara. No i dobra, zostawmy, tak jak mówiłem. Ja im kupię prawą obronę i ewentualnie to, co nam scout da. Okej, no zobaczmy wybór. Tak jak mówiłem, jakoś w środku albo pod koniec sezonu. Tu nie ma dużo wypożyczeń, to jest spoko, jeżeli chodzi o ten. Aha, bo on i tak jest na wypożyczeniu. A mogę go? Tak, mogę. Okej, no czyli nie ma jakichś większych problemów, widzowie. Wezmę powody. O, on jest teraz na wypożyczeniu u nas. O, okej. Plea. Plea, plea, plea. O Boże, jest tylko sama tak jest. <laughs> Jeżeli ktoś grał w FIFA 21 i się interesował wtedy piłką, dobrze zna to pana. Bardzo mnie to on interesuje. Nie, nie, tak już nie zważając na to. Okej, prawo obrońca. Dobra, ja sobie, kochani, zmienię tylko, no właśnie, atak. Wkurzyło mnie to. Powiem, że nie. Okej. Aha, źle dałem. Dobra. Obrońca. Czyli prawy obrońca. Ja bym postawił tu na młodość. 26, no nie taka młodość jak tutaj. Nie pierwszy skład. No takie coś możemy dać. Okej. Wiem, że teraz szybko to jest dosyć znajdowanie tych, więc... No i ten lewy pomocnik, nie? Mnie interesuje. <sighs> To będzie ciekawe. To może być trochę starszy, 24, 30. Więc no, mamy 26 milionów dalej, widzowie. Dobra. Tutaj coś ciekawego. Centrum transferowe. Patrzyłem na szkółkę, więc skauci potem. Skauci chcą ogarnąć chyba. Będzie przygotowawczy odcinek, więc na nic się tutaj nie szykujcie ciekawego. W sensie jakoś bardzo ciekawego. No więc tak. Ustawienia nic nie będę zmieniał raczej. Okej. Wszystko jest w najlepszym porządku.
Prawy obrońca, to jest ten Wagoman. A to on jest naprawdę ciekawy, jak mam być szczery. No, naprawdę jest fajny. Dobra. My teraz lecimy do szkółki. No nie ma tu jakichś wielkich talentów. No jest Klar, no ale... No, sami widzicie, jak to wygląda. No co ja wam powiem, nie? Jakby... Okej. No i dobra. Coś to jest dla mnie nudne po prostu. Ja się topa. Nie, no to jest bez sensu. On może mieć duży ten, ale... No, go będzie trzeba szybko wymienić, coś czuję. Nie, nie no, go bym zostawił. Bo jak to wygląda z naszym... Bo coś byłoby, nie? Dobra, niech on już tam zostanie, bo... Patrząc na nasz budżet, no ja nie mogę na dużo pozwolić. Oj, przepraszam. A no w sumie... Wiecie co? Od razu sobie to załatwię. Jak mamy go na wypożyczeniu, to korzystajmy, nie? Jeszcze ławkę będę musiał. Chciałam też mamy ławkę, jeżeli chodzi o obrońców. Mamy lewonożnego obrońcę skrzydłowego. No to padnie na Fierdicha. Nie ma tu też jakoś strasznie dużej ławki, nie? Kramer tu może być i skorzystam z Nichonsa. Nie wiem, jak to się czyta, przepraszam, jeżeli was to wkurza z góry. Okej, to zaraz. Net. W sumie, jeżeli go by tu podpiąć, okej, to zrobimy tak. I Herman. Okej, no i ja bym go może cofnął w tej formacji. Byśmy takim czymś zagrali. Okej, to już mam zrobione. Piszcie sugestie w komentarzach, ja bardzo będę wdzięczny. Oliś, tu nie będzie, tu będzie mocna wyprzedaż. Dziękuję panowi. O, to by też. Albo nie, wiecie co? To było totalnie bez sensu. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Z tych panów będę musiał chyba... Nie, to jest mała kadra. Nie, to nawet nie ma co robić porządków. Chyba, że przyjdzie odpowiednia oferta. Ale nie. Nie, nie, nie. Absolutnie. Ja chyba zrezygnuję, kochani. Aha, nie mamy nawet tu... Aha, dobra, bo to jest zaproszenie dopiero 15 lipca. Okej. Ja to akceptuję, bez problemu. 3 miliony, proszę bardzo.
Bo wy nawet nie wiecie, jak te 3 miliony dużo dają, nie? Choć wiadomo, ja i tak dostanę pewnie, nie wiem, z dwie bańki. Zaraz się dowiemy, ile dostaniemy. Jan Olszowski. No fajne imię. <laughs> Gania. Wszystko. No widzicie. Jak to wygląda? Ile dostaniemy za tego pana? Przekazał 2 miliony. Okej. Czyli mamy 28 milionów. Teraz my zobaczmy raport naszych klubów. No słuchajcie. Interesuje nas tu paru grajków. Wszystkich sobie prześledzę, nie? A ten Wagoman ile został? 2 dni, okej. Jeszcze chwilę sobie zagramy. To będzie krótszy odcinek, nie? Bardziej o lewy skrzydło. O, ty Sterling wygląda, no ale on mi nie pasuje, nie? I za drogi jest. To jest w ogóle przepłacanie strasznie. Maxwell Cornet, o właśnie. Tylko że on mi nie pasuje do Bundesligi. Arnaiz na przykład już bardziej. To jest po prostu... Że... Nie, no to siebie nawet chyba nie wyśledzę, nie pasuje mi kompletnie ten człowiek. Fierdrich. Jak mi dacie za niego 5 baniek, to go puszczę. Tak myślę, że byłoby sprawiedliwe. Najgorsze tutaj będą kontuzje. Tutaj kontuzja na nowego mena wyciągnąć. Okej, ważne. 5 lat, świetnie, Jezu. No nie. Weź te czyste konta wywal, chłopie. No i świetnie. Podpisaliśmy pierwszego piłkarza w karierze. Świetnie się cieszę. Tylko on ma chyba... Nie, no co się nie da, 20 lat. Okej. No i pięknie. No bym chciał... No nie, oni są wszyscy. Ewentualnie Kramer, no ale też to tak wygląda, że wszystkich fajnie, że od następnej FIFA będzie 9. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. To mi tak było przydatne do życia. Naprawdę dziękuję jej za to, że będzie 9 osób na ławce. Świetne ułatwienie. A pewnie dla Kanadyjczyków nie jest to jakoś tam strasznie trudne. Taszkę, no może mogę opuścić. Jerdrich, okej. No nie, jak już go puściłem za prawie 5 baniek, to...
Okej. Brawo. Teraz powinien być 15, no to zaraz powinienem dostać raport. Z tych skrzydłowych, tak? Czy zostanie trochę kasy, to w co inwestujemy? Ile Plea ma lat? 30. No to jeszcze on jest spoko, nie? 2 dni. Nie wiem, czy jeżeli trafi się jakiś obrońca, bo nie powiem, żebym nie chciał takiego mocnego obrońcy, nie? Albo pomocnika. Ile tam zostało? O, Campo, jest. <clears throat> On jest świetny na przykład, nie? Jeszcze 5 dni, no Campo 9. To poczekamy 9 już. Nie chcę tu FIFA. Ja wiem, że wy pewnie, jak ja, w wielu karierach go ściągaliście, więc dodam go do tego. Bo przejrzę sobie ten. Dobra. Odszedł Fiedich. Nie, Jantaszkę, Boże, przepraszam. Naprawdę trudno jest zapamiętać mi tych piłkarzy. Okej. Nie no, weźmy chyba tą. To też się wydaje ciekawe. Ciekawe drużyny. To już są mocne drużyny. Ja chcę pójść w tą moc. Anglia jest, to jest ciekawe. Tylko z kim my gramy? I w ogóle wygląda... Okej, no ciekawie. Szkoda, że dwie drużyny z Hiszpanii, na przykład nie Sassuolo z Włoch. No ciekawy jest start Bayer Leverkusen, Augsburg. O Jezu, i potem od razu. No mocny mamy terminarz. No ale to już będzie chyba na dzisiaj powoli koniec. Zobaczymy te raporty. I mecze już zagramy w następnych tych. No właśnie. Maxwell Cornet. Okej, no to jest świetnie to wygląda. Czekajcie, bo ja tak nie przejrzę tego. Przepraszam was. Ja już tutaj zrobimy. Lewy skrzydłowy. Waldo, no on nie wygląda obiecująco. Okej, no to wygląda ciekawie, ale chyba za mocno. Jeszcze jeden dzień poczekamy. A nie, 4, to akurat do meczu. No i no, ten Sterling, no to... Nie no, to chyba Cornet najlepiej wygląda. No i tego Campo chcę zobaczyć.
Anfield gramy, o. Mafią. O, Salernitana, no czyli on przeszedł, okej. Jakby nie przeszedł, to bym się może na niego skusił. Nie powiem, że nie. Pamiętajcie, że nie musimy go od razu kupić. Stoiczko. No i Ocampo. No i Ocampo nie. To nie ma takiego kogoś jak Afif. Bardzo on się na Afifa skusił, nie? Wygląda perfekcyjnie. Tym bardziej, że nie jest dużo warty, nie? 200 milionów za kogoś takiego dawać. No ale to nie jest duże doświadczenie, nie? Nie, naprawdę kusi mnie, na pewno kusi mnie, kochani. Muszę teraz, czekajcie, pamiętam, jak on się nazywał aż. Ojojoj. O, tego pana też mogę, ale to jest pewnie ktoś, wiecie, taki ala Stoiczkow, tylko młodszy. Taki właśnie Ocampo, no zobaczcie, 24, to tak samo praktycznie wygląda. Dużo La Ligi, za dużo. No 3 dni to już nie będę czekał w następnym odcinku. Cornet. Ja bym spróbował sprowadzić. Dobrze, na dzisiaj to koniec. Dziękuję. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji. Zachęcam Was do subowania, tak jak powiedziałem, i do oglądania serii. Dziękuję. VEXO z tej strony. Siema.